Okej, zbity jeden, został drugi, ale... Chwila. On będzie odnawiał sobie cały czas tarczę. <laughs> O rany, ale walka. To przejdzie do legendy. O, dobra. Bo bym nie mógł ubić, gdybym miał mniej HP. <laughs> Ale dość zabawne. Ja go biję, on sobie tarczę odnawia i tak ciągle. <laughs> Dobra. Ocalę cię, Klara. Ocalę. Choć może być ciężko. <laughs> Bo mnie strasznie bije. Raczej jego pasywa. Dobra, szybko jedynka. Uderzyć parę razy. Boing. Zrobić. Wow! Wow! Pierwszy raz to zrobiłem. <laughs> Bo tak to cały czas wywalało mnie. W ogóle się zawsze zastanawiam jednej rzeczy. Czy to też uznawać jako dead na tej symulacji, czy nie? Bo to jest takie trochę dość ciężkie. No nie wiem, jak to uznać. To nie jest fabuła, to ginie, znaczy nawet nie giniemy w tej symulacji, po prostu przegrywamy i tyle. Nie wiem, czy to dorzucać do licznika, czy nie. To jest bardzo ciężkie. Doink w głowę. Boink. Musi być boink. Boink. Dobra. Byle mało mi nałożył tych staków odpalenia. 6 chyba najwięcej jak mógł, bo wszystkie weszły. Jeden. Dobra. Tłuczemy go, crit. Jest. O, w końcu. Tyle razy padłem, ale w końcu. Uff. O, uratowałem cię, Klara, po iluś tam deadach. <laughs> W końcu. O, ale jest coraz ciężej. Oj, coraz ciężej. Jak już jedno zwycięstwo poniosłem, to teraz powinienem jeszcze drugie ponieść. <laughs> Z tymi dobrymi bufkami. O nie, jeszcze nie! A, zmarnowałem bufy! O, tak. Odpałka, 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 odpałka. On nie ma. <laughs> Jest mały problem z tym, co tutaj będzie się działo. Otóż on nie ma żadnych przebić. Czyli muszę mu true damage zadawać. I ta wymiana widzę, że nie jest najlepsza, bo on mi więcej zadaje niż jemu. I on dwa razy bije, a ja razy. Żeby tu moja historia miała się zakończyć. Okej, czyli podwójna walka i dostaję... O, wyleczył mnie! O, a, wyleczyłem się! A moje... Nie, nie dostałem. <laughs> Nie zostały mi bufki. Ale mniej obrażeń otrzymuję. Aha. Ej, no właśnie. I teraz jak mnie ta łapka złapie... A, nie może. <laughs> Bałem się, że on może mnie złapać, ale chyba nie może. To i tak chyba mi nie zmienia sytuacji, bo jest nadal krytyczna. Ja mu nic nie zadaję! Ona stoi i się zastanawia, co zrobić. Ała, ała, ała. To znowu? Heal? A nie, dead. <laughs> No to chyba jest nie do zrobienia samemu. O, tak, to może być ogromny problem. To wcześniejsze dało radę zrobić, a tutaj no nie będzie tak łatwo. Och, okej, dobra. Wiem jedno. Jego HP zawsze spadnie tyle samo, czyli do 79 HP. Nieważne jaka to była, ile mu wcześniej zadałem w pierwszej stage'u, ale widzę, że odstaje strasznie z reliktami. Chyba trzeba będzie trochę pobiegać i porobić te relikty, bo widzę, że no nie daje rady. Szkoda, że buffy nie przechodzą, bo to mi strasznie osłabia postać. A gdybym miał te buffy, to chociażbym miał jakąś tą większą pewność, że go zrobię, a tak to... Dobra. Najpierw relikty, a później zobaczymy, jak to będzie. Więc chyba ostatni raz dostałem od niego w pierdziel i lecę po relikty, <laughs> bo dostaję srogo w pierdziel. O, bardzo nawet. Dobra, naraz Svarog, idę po artefakty, znaczy relikty lepsze. <laughs> Sprawdźmy. Czemu ona tak się obraca, ta Luna? <laughs> No nie wiem, atakuje i ona się obraca nagle. Z mocnym bąknięciem, bo tak to nie ma sensu. Oj, 11 staków, pół, 200 HP albo 300. No. <laughs> No to tak wygląda. No i mi pasywa dobija. Pół, a nie, on sam. <clears throat> Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Jest szansa? Ubię go? <laughs> Jaki fuks! O! I tak oto zaczął się mój rajd po zbieranie reliktów, by ulepszać inne relikty. Oczywiście biegałem też na symulację, żeby zdobywać te specjalne odłamki, ale oczywiście można kilka tylko zdobyć. Robiłem codziennie daily zadanka, żeby również zdobywać te kryształy i tak udało mi się w końcu zebrać do 12 poziomu każdy setowy relikt, ten co obecnie ulepszam. Wydaje się, że jest najlepszy. Oczywiście próbowałem w międzyczasie zdobyć legendarną broń, bo sądzę, żeby dała mi naprawdę dużego power-upa. Oczywiście, tak jak widać, legenda się trafiła. I co najlepsze, że no zresztą zobaczcie, no po prostu za każdym razem domagam się jednego, domagam się tej postaci i co? Dostałem postać, czyli Geparda na głównym koncie miał być. I co? Dostałem go na koncie, gdzie mam wyzwanie. <laughs> Po prostu zbieg okoliczności. No dobra. Do tej pory stwierdziłem, że może się uda, jeszcze może się uda, bo o, dobra, mam jeszcze 10. Otwieram kolejne 10 i co? Niespodzianka, kolejna <laughs> legenda, która ma się pojawić. I sobie myślę, to może być szczęśliwy dzień, to może być szczęśliwy dzień, może trafię broń, może ją trafię i będzie mi łatwiej pokonać Svaroga, którego dość ciężko mi go pokonać. Nie, trafiłem broń. <laughs> No po prostu z jednej strony szczęście w nieszczęściu. No kurde, no jak to może być? I tak właśnie tu jest ten problem. Mam wbite 12 poziom reliktów, ale brakuje mi broni i dlatego zastanawiam się nad trzema propozycjami. Pierwsza to symulacje, czyli 3 tygodnie bez odcinka, bo bym musiał wbić te specjalne punkty, żeby wykupić tą broń. Druga opcja to zasilenie konta, tak i próbowanie pulnąć lepszą broń, tą legendarną, specjalną, która no jest bardzo mało prawdopodobieństwo, że trafię, albo po prostu kupię ze sklepu, bo będę już miał tyle wyprapowanych tych <laughs> ticketów, albo po prostu dorzucę sobie postać, no ale nie wiem, czy to ma sens, bo to miał być jednak granie z samą Luną. A jak ty to widzisz, widzu, i jak powinienem raczej postąpić, bo na pewno poczekam, to dla mnie to nie problem. Albo zasilę konto i zobaczymy, bo to też nie daje mi pewności, że uda mi się go pokonać. Ale jakby się udało dropnąć tą broń, to bym chociaż mógł się przekonać i by powiedział, nie, nie zrobisz i tyle. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej, hej.